Na konkurs naukowy Explory przygotowałam projekt dotyczący poprawienia jakości i szybkości leczenia chorób nowotworowych. Jego wynikiem było otrzymanie systemu dostarczania leków, który polegał na wykorzystaniu różnych nanomateriałów jako nośników potencjalnego leku przeciwnowotworowego. U mnie były to nanowłókna, które możemy wyobrazić sobie jako nitki, które tworzyły nanomatę. Wygląda to w taki sam sposób jak materiał, z którego są wykonane nasze ubrania, tylko że w skali nano. Do niego wprowadziłam nanocząstki, które przypominały swoim wyglądem kuleczki. Na zdjęciu możecie zobaczyć, jak wyglądają takie nanowłókna i nanocząsteczki. Powierzchnię nanocząstek zmodyfikowałam tak, żeby można było dołączyć do nich leki. Było to bardzo ważne, ponieważ dzięki temu substancja uwalnia się tylko w ognisku choroby, czyli w środowisku komórek nowotworowych. Dzięki temu można ograniczyć szkodliwe działanie leków. Zawsze interesowała mnie nauka i medycyna. Nigdy jednak nie czułam powołania do bycia lekarzem. W 2013 roku po raz pierwszy wystartowałam w konkursie naukowym Explory. Razem z zespołem przygotowałam projekt na temat konserwacji warzyw i owoców za pomocą kwasów organicznych. Wtedy nie wygraliśmy, ale bardzo spodobała mi się struktura takich konkursów dla młodych naukowców, dlatego postanowiłam wystartować w kolejnej edycji z nieco poważniejszym zagadnieniem. Najtrudniejszą sprawą w tego typu projektach jest znalezienie odpowiedniego opiekuna oraz miejsca na wykonanie pomysłu. W moim przypadku miałam ogromne szczęście, ponieważ na swoją opiekun dr Ewelinę Zabost z Uniwersytetu Warszawskiego trafiłam przypadkiem i do tej pory mamy super współpracę. Innym problemem okazała się odległość do laboratorium. Niestety, do Warszawy mam 2 godziny jazdy pociągiem w jedną stronę. Spowodowało to, że badania musiałam prowadzić w wakacje i ferie, ale jak widać opłaciło się. Mój projekt jest pomysłem na nowe spojrzenie na leczenie nowotworów. Co ważne, nie rezygnuje on z dotychczasowych osiągnięć farmakologii w tej dziedzinie, tylko wykorzystuje dobrze poznane leki, które z różnych powodów nie działają. Na przykład przez wykształcenie przez komórki nowotworowe mechanizmów lekooporności. Inną sprawą jest toksyczność cytostatyków, które nie są selektywne. Stąd zastosowanie systemu dostarczania leku pomoże w podaniu leku tam, gdzie jest taka potrzeba oraz ograniczy jego wpływ na zdrowe tkanki i narządy. W konkursie naukowym Explory najbardziej spodobała mi się sama atmosfera konkursu. Poznałam na nim dużo świetnych ludzi w moim wieku, mających podobne do mnie pasje. Kolejną sprawą na duży plus to wymaganie od uczestników nie tylko znajomości swojej działki badawczej, ale także umiejętności pokazania zalet i potencjału swojej pracy. Teraz pracuję nad kolejnym projektem, tym razem z koleżanką Dominiką Bakalarz, której pasją jest matematyka.
Wspólnie pracujemy na tak zwanym cell origami, czyli wykorzystaniem komórek do składania origami z materiałów takich jak maty polimerowe wykonane przeze mnie w poprzednim projekcie. Dominika wykonuje modelowanie matematyczne i symulację składania takiego origami, opierając się na danych doświadczalnych, jakie ja jej dostarczam. Jest to dla mnie nowe doświadczenie. Pracując w dwie osoby, praca ma bardziej interdyscyplinarny charakter. Do konkursu naukowego Explory warto jest się zgłosić z wielu względów, ale jednak chyba najważniejszym jest możliwość zobaczenia, jak wygląda świat biznesu w powiązaniu z nowymi technologiami i szansa na współtworzenie takiego świata. Jestem prawie pewna, że konkurs Explory jest obecnie jedynym tego typu polskim konkursem skupiającym się na pokazaniu prac młodych naukowców w świetle ich nowych zastosowań i ewentualnej komercjalizacji. Ponadto to świetna lekcja biznesu, marketingu i przedsiębiorczości.